Królowa Temu. Naprawdę zostaniesz królową Temu z tymi twoimi paczkami.
Mogę, mi to nie przeszkadza.
Ja, co tam ma za pierdółki pozamawiane, to jest normalnie.
O, pierdółki, pierdółki, ale przydatne jakie. Zobacz, to mam szczoteczkę ci wymyśliłam. Tu sobie wrzucisz, postawisz, a jak będziemy się zbierać, zamkniesz i gdzieś to umieścisz. Żeby nie latało po kamperze.
Nie no, rewelacja. Gdzie ty biegniesz? Ej, Stefan. Ten już biegnie. Ja wiedziałem. No, pięknie. Pięknie, ślicznie, kotosofastycznie. Stefan. Siema. I jadymy. Siemandero, witam was wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. <laughs> Ja w kamperze. Jak jest kamper, to nie tylko są wycieczki, ale też są sprawy techniczne, zakupy, naprawy i takie tam pierdołki. Więc dzisiaj będzie odcinek przyda się. Mam nadzieję, że też wielu ułatwi to podjęcie decyzji. Nie, nie będą to zakupy z Temą, z Urszulą, bo Urszuli nie ma obok mnie. Jadę do Marcina. A co będzie dalej, to zobaczycie. Miłego seansu. Co tam? Halo? Wy czekacie? O kurde, to jest najlepsze, nie? Słyszycie to? To już jest pierwsza rzecz, którą ja teraz muszę powiedzieć Marcinowi. Chcę to wymieniać!
Nie trąb, nie trąb.
Słyszysz to?
Nie. Sąsiedzi przyjdą na skargę.
Trąb.
No, trąbię. Czekaj, kurde, przecież klucze mam teraz. Gdzie ja mam klucze? Ty mnie normalnie stresujesz. Ja przy tobie jestem taki, wiesz. Ja pitole. Idź trąb, idź zrób to, idź zrób tamto. Jak uczeń przy mistrzu, nie? <laughs> Mój młody padawanie, już trąbię. Tarara. Nic. <laughs> Kurwa, jak karkulowa mućka, ty. <laughs> Weź to wyciągaj. Weź to, panie, wyciągaj ten karton.
Jak to ma być przydatne, to trzeba to zobaczyć.
To trzeba jakiś nożyk.
No to zaraz coś się wykombinuje i lecimy z koksem. Ty też jesteś ciekawy, nie?
Jestem bardzo ciekawy.
Ja mówię do twojego pieseła.
A ten, żeby zaraz nie podlał, żeby nie było większe.
<laughs> Technologia.
Technologia. No to czekaj.
Technologia. No to nie będzie tak einfach. To jest tak, jeszcze karton w kartonie.
Nie, bo to jest karton w kartonie.
O, ktoś głupi przyjdzie, albo przyjedzie kamperem. <laughs> No, jak już jest rozpakowany.
No ale
O,
spakowane, zobacz, porządnie.
będą pewnie ładowarki.
Pewnie tak, może od razu poczekaj.
A, to się później zobaczy. Weź to. Jo, wszystkie kable.
No, kable zasilające, tak.
Okej. Certyfikat. Plastiki. No i jest.
Tarą.
Samo ono. Samo ono wyciągniesz. No i petarda.
O.
Duże? Nie jest takie duże, nie?
Nie. Nie.
Nie jest. Co my tu mamy? Stację zasilającą Bluetti Elite 200.
2600 W.
2600 W, 2000.
2073,6 Wh.
Ona ma tylko dwa wejścia na 230.
No a po co więcej tak naprawdę?
Dwa wejścia w 230, USB-C, USB-C, USB-A, USB-A po 15 V.
Watów.
Watów, przepraszam. Nie, to jest do solara podłączenia.
Zasilanie do ładowania.
No, to jest do podłączenia solara.
No i do ładowania, tak?
I no jo, i do ładowania też, no.
No. A i ma od razu wejście do solara.
Bo tu masz tak, to od razu są kable do solara, ładowarka na 230. A gdzie jest ładowarka na ten? Nie jest ładowany na zapalniczkę?
Jest.
Nie, tu jest 230.
Tu masz, ale tu masz, zobacz, 12 V, od 12 do 60 V, 20 A. Ale to jest wyjście.
No dobrze. To będzie nie, czyli na samochodówkę on nie jest. To nic, czyli jest ładowany na 230 albo ładowany przez solara, którego niestety nie ma w zestawie.
I tu widać jest aplikacja.
Przez całą aplikację można się połączyć i z tym działać.
Wszystkie parametry.
Masz ty jakieś te przyrządy takie, żeby zmierzyć w ogóle jak to będzie dawało?
Wiesz co, najlepszym myślę przyrządem, jak będzie dawało i czy
Weź włącz. No.
w rzeczywistości ma taką wydajność, to będzie po prostu podłączyć obciążenie i będziemy wiedzieli, czy daje radę.
I będziemy patrzeć, nie? 33%.
33% naładowania. Aha, i ma 4.
Okej.
A i tu będzie nam pokazywało teoretycznie, ile mamy pobór wat, tak.
Zużycie. Jaki pobór jest, no. No to dobra, to działamy. Musimy jakieś sprzęty takie wziąć.
Tego, żeby to...
Kamperowe najlepiej.
A wiesz co? Ja ci coś powiem.
No.
Z czystej ciekawości. Podłączmy kampera, zobaczmy, czy pójdzie doładować kampera.
O kurde.
O.
No ekstrem, no to lecim.
Pobiera, poczekaj, ja zobaczę, czy to...
On nie pobiera, Marcinku, bo teraz trzeba włączyć jaki prąd musimy ten zrobić. Czy prąd stały, czy prąd zmienny. Tutaj masz przełączniki AC piorun DC.
A co piorun DC.
No. I teraz włączasz.
Dobrze. Tak, to teraz włączmy. I co? AC. O, startuje. Coś wystartowało. Poboru mamy 245 W.
Aha.
I teoretycznie przy tym poborze on pokazuje przy 33%, że powinno wystarczyć na 2,5 godziny. <clears throat> Tak.
Zasilania kampera. No to chodź do kampera, idziemy zobaczyć, czy...
Zobaczmy, czy to wystartowało. Tak. W tej chwili 10,6 ampera mamy na ładowaniu baterii i pokazane zasilanie.
Ja pierdzielę. Czyli to normalnie może uciągnąć cały prąd w kamperze?
No. No dobrze, a teraz jeszcze włączę lodówkę.
No.
I włączymy lodóweczkę na 220 na maksa. I do tego spróbujemy. Włączymy ogrzewanie na 220 na razie na 1 kW.
Ja pierdzielę, to ciekawe, czy to pójdzie. Wyście widzieli tego kampera. Ja nie mam niestety w swojej Francesce takich urządzeń, dlatego fajnie jest wypróbować to urządzenie tutaj u Marcina. I co?
No i tylko, że w tej chwili nam
1500 watów pobiera.
1500 watów, ale spadł mocno, tylko że procenty nie spadają, dziwne. Ale mega spadł czas, tylko to trzeba by było doczytać.
A patrz, jak teraz procenty lecą.
Tak, ale zobacz jak...
A, ale co tu zostało? 4 minuty.
No właśnie.
Czyli jest bardzo duży pobór mocy.
No jest 1500 W teoretycznie.
A ona ma 2600 całkowitej mocy, nie?
Teoretycznie on ma 2600. No ale w tej chwili ładuje się kamper, bateria dodatkowa 10 amperami ponad, prawie 11. Chodzi lodówka i na 1000 W chodzi ogrzewanie.
I one chodzą koło mnie, kurę, i mnie to oblizują. Ale i tak, że uciągnęło, nie?
No.
Dobra, a weź to teraz rozłącz i podłączymy sobie coś innego, ale to jest i tak zarąbiście.
A poczekaj, zobaczysz jedną rzecz, co się zmieni na wyświetlaczu, ok?
Dobra. Włączę wyświetlacz.
Jezus, 2,5, co ty włączyłeś? 0,02 godziny, o kurde, ale teraz to idzie. Co ty włączyłeś?
Ogrzewanie na 2000 W.
Ale teraz to znika.
No tak, ale to jest jakoś tak nieadekwatnie procenty do czasu, widzisz?
No jo, ale zobacz, ty masz prawie całą moc tego urządzenia, no to procenty już spadają.
No prawie całą moc. No dobrze, ale zobacz, że...
Ale ciągnie.
Ale ciągnie. Teraz pytanie, czy jak minie ten czas, ci się wyłączy.
No ale to wtedy nie będziemy mogli <laughs> więcej testów zrobić.
Procent baterii. Nie, no to zrobimy spokojnie, ale zobacz, że jest jeszcze 20 tam czy 3, aha, no one lecą.
No ale to leci sekundowo.
No dobra, a teraz wyłączę ogrzewanie, zostawię tylko tak kampera, tak?
To jest za dużo. No. No powyłączaj wszystko, zobaczymy, jak to pójdzie. No teraz jest 500 watów poboru i wyszło 0,08 godziny. To i tak nie jest dużo, ona jest po prostu, nie jest doładowana, wiesz.
No tak, on ma tam 20 parę procent tylko, tak?
No. Niestety instrukcji po polsku nie uświadczymy, no ale to nie ma tam jakiejś większej potrzeby, żeby tą instrukcję mieć po polsku, ale to jest naprawdę urządzenie, które robi niesamowitą robotę, nie? BLUETTI Elite200v2. Co? Będziemy z odkurzaczem sprawdzać? No, karchery to też są mocne, nie?
Franie. Będziesz franie odkurzał.
A ja tam mam z przodu, trochę nabrudziłem. Faktycznie mogę ten. Ja liczyłem, że ty mi myjkę dasz, że ja te wszystkie muchy ściągnę z tej kurde alkowy jeździe.
A też mogę ci przynieść. Słuchaj.
Zresztą my i tak za 3 dni je lecimy z powrotem, ale przydałoby się, nie? A ty masz my te...
Słuchaj, prąd...
A, dobra.
Nie.
No jo.
Prąd przywiozłeś, to ci myjkę mogę przynieść.
<laughs> No i co? Cyk, odkurzanie. Włączyć, załączyć.
Okej.
Jest, ok. I
I mamy to 70, aha, on teraz sobie przelicza.
nie, bo on nie jest włączony, no ale to dobra. Jak go włączyć?
Czekaj. Czy on ma tabliczkę? Pewnie ma, tylko nie wiadomo gdzie. A tu ma. 1000 W poboru.
Aha. No dobra, no weź go załączę i zobaczymy. Ale zobacz, 1000 watów i pokazuje praktycznie tyle, ile pobiera, nie?
No.
I wskazania ma bardzo dobre.
A na przykład zobacz, ale teraz weź go wyłącz. Ja wam pokażę, że to urządzenie naprawdę może zrobić robotę, bo ja w swoim kamperze nie mam takiej przetwornicy dużej na taki odkurzacz. To mi nie pociągnie.
Tysiączkę może jeszcze twoja przetwornica?
Nie, nie pociągnie, bo ja też sprawdzałem, ale to zaraz przetestujemy. No, wszystko włączone.
Przetwornicę masz włączoną?
Włączono. Wszystko, Marcinku, powłączałem. O! No i co? Próbuj.
Ona będzie piszczała.
Nie. Nic. Zero reakcji. A widzisz? Czyli warto mieć taką stację, nie?
Warto. Liczniki, nie?
Jo?
No jest za małe zabezpieczenie na kempingach i jak włączę, tak jak teraz włączyliśmy na 2000 W, to od razu wywala.
A, to jest ta pompka do kół, co mówiłeś?
No bo to jest z tym, wiesz, tak, z pianką, ale tu mamy też samą pompkę, tylko żebym ja zaraz tego właśnie nie włączył.
Z tą pianką.
Czekaj, ja chcę, co?
A nie trzeba AC, teraz DC, znaczy się na tym, na stacji. Możesz obydwie włączyć naraz, mieć AC i...
A, czekaj. O.
O, widziałeś?
Podświetlenie się zapaliło.
No.
Tylko czekaj, gdzie ona ma włączyć? 126,2. I 3 godziny pracy na 20%, nie?
No, teraz już się wydłużyło zaraz, nie? Na 12 zaraz 3 godziny. Przy 20% to jest naprawdę... Kurde. I wiesz co? Teraz zobacz, jak masz tą lodówkę na przykład, taką przenośną, włączasz ją na 12 V pod to, przecież to ci w ogóle żadnego prądu nie zeżre z tego.
No nie.
No to ta stacja, jak ona będzie na fulla naładowana, no to przecież możesz z niej korzystać.
Ty, no ale to wiesz, do kampera bardzo dobra sprawa. Na łódkę
No kurde.
jeszcze lepiej.
No łódkę faktycznie tam.
No na łódce nie mamy przetwornicy akurat tutaj, tak? W tym momencie masz już 220, możesz sobie normalnie czajniczek, kawkę, co chcesz.
A masz czajnik jakiś taki mocny?
Zaraz przyniosę.
No to dawaj. No faktycznie, przecież jak na łódź popłyniesz, na Mazury, może nam się uda popłynąć, <laughs> co jest też jednym z moich marzeń, to by było fajnie na łódce popłynąć. No i tu macie swoją stację zasilania, nie jesteście od nikogo zależni, zarąbiście. Idę jeszcze raz do tego kampera, zobaczcie, on mi się tak podoba. Nie tak jak moja Francesca, ale to już jest... To mi się bardzo podoba, że tu jest no więcej miejsca niż u nas, nie? Naprawdę, zobaczcie, tu jest taka przestrzeń w tym kamperze, że ja wszedłem? O! Intruz w domu?
Intruz w domu. Wow! Ale zabezpieczenie. Ale stacja robi robotę. Naprawdę tak duża jest przydatna.
Na całego, tak?
<laughs> Na całego.
Bo ja mam działkę w takim miejscu, gdzie nie mam prądu, wiesz, a muszę tam mały remont zrobić, dlatego zaraz zobaczymy, czy, wiesz, czy to się sprawdzi.
No i ale przyniosłeś trzy, tu szkoda, że to są tylko dwa gniazda. Ale to nic, no weź.
Słuchaj, a co za problem?
A przecież jest przedłuża. No, z elektrykiem robić testy to jest zupełnie co innego. Elektryk ma wszystko.
Cyk.
Cyk. Mogę włączyć?
Możesz.
Cyk, jest nawet światełko.
Dobra.
Czajniczek.
Jak wiesz, przy każdym porządnym remoncie trzeba zacząć od kawki.
O, smaczną kawusię jak najbardziej.
Tylko poczekaj, czy tu jest jakiś... Jest, światełko się pali. Proszę bardzo. Czajnik ma niby 2000, pokazuje 2060 W i spada.
O. No ale to już jest duży czajnik, nie?
Tak, no.
No dobra, to weź teraz włącz, co tu, szlifierkę naraz i zobaczymy, jak to będzie szło dalej.
Dobra. Żeby nie było to tamto.
Ile to ma?
Do tego dorzucimy szlifiereczkę. No nie ma tam jakiegoś mega poboru. Ale nie wszystkim się przerwa na kawę należy. To następny może w tym czasie robić, nie?
Nie, działa, działa, tylko on się wyłącza, nie?
Działa, on się...
No kurde. Ja pierdzielę, ale to jest potęga, co?
No.
To jest naprawdę dobra rzecz. No kurde.
No jedynym minusem tego całego testu jest to, że zaczynaliśmy od bardzo słabego punktu naładowania, nie?
No bo powinniśmy go na testy mieć naładowane, najpierw go całego naładować, a wtedy kombinować z tymi wszystkimi urządzeniami.
I najpierw go do fulla naładować. Tak.
No ale to i tak jest szok, że przy 30% naładowanej baterii on uciągnął kampera, nie?
No.
Całe zasilanie kampera, przecież to jest... Ja pitole, to jest naprawdę szok, nie?
No.
Zaraz będzie kawka. <laughs> Zaraz będzie smaczna kawuś.
A teraz spróbujemy jeszcze zrobić jedną rzecz i zobaczymy, jak się zachowa.
No.
Spróbujemy go przeciążyć.
O, i to jest plan.
A panie kochany, poczekaj.
No czajnik ma 2000.
Czajnik ma 2000, przepraszam, czajnik ma 2400, ale tam widzieliśmy pobór w granicach rząd 2000 z haczykiem.
Ta szlifierka mia... No.
Szlifierka to jest pikuś, bo to jest małe obciążenie.
Czekaj. My ją obciążymy troszeczkę bardziej wiertarką.
No.
Poczekaj, żebyśmy widzieli ładnie
Dobra, ja będę filował na to.
parametry. Włączymy czajnik.
Czajnik włączony, wiertarka.
Mamy 2060 i wiertarka ma 620, czyli teoretycznie przekraczamy 2600 W.
I co? I ciągnie.
Ciągnie, ale tu nie przekroczyło, tak?
No.
Czekaj, bo woda nam się zagotowała. <laughs>
<laughs> Już drugi raz tą kawę będziemy robić.
Mamy świeżą wodę zimną, spróbujemy go teraz przeciążyć.
No to dawaj. Lecimy na 3 urządzenia teraz. I zobaczymy.
Patrz, teraz mamy tak, ciepła woda załączona 2065, do tego dorzucamy wiertarkę 620 i szlifierkę oscylacyjną. I wszystko naraz żyje. Czajnik, wiertarka to.
Ja pierdzielę.
Czekaj.
Masakra, co? I to wszystko chodzi.
A w tym samym czasie spróbujmy jeszcze napompować koło. Czekaj, gdzie ona ma tu?
Wszystko chodzi. Ja pierdzielę. Niesamowita moc. Zarąbiste, co?
I mało tego, przecież momentami było ponad 2600, tak jak pisze producent, a i tak pomimo to chodzi.
I nie wywaliło żadnego bezpiecznika, niczego.
I nie wywaliło zabezpieczenia, nie odcięło żadnego urządzenia, tak? Czyli widać, że pomimo to, że w nazwie ma 2600 W, ma zabezpieczenie na pewno większe. Czyli super.
Zarąbiście. No i dobra, kurde, to będzie się sprawdzać. Weź no teraz, rób tą kawę. Petarda, urządzenie petarda. Jeżeli chcielibyście, to oczywiście link do sklepu, do strony Bluetti macie w opisie filmu. Kod zniżkowy również. Ja polecam, ale jak elektryk fachowiec również jest tak zajarany i poleca, no to
Kamper, działka, gdziekolwiek, biwak, do lasu, proszę bardzo.
tyle, nie? Idziemy na kawusie. Ja sobie jeszcze spłuczę tego kampera jednak i szykujemy się do wyjazdu, nie?
Tak jest.
Dobra. A wam dziękuję ślicznie, jak wam się podobało, wiadomo, łapa, subskrypcja i nara. Koniec testów kamperowych, teraz będzie wycieczka kamperowa.